Siemanko, jeśli jesteś osobą początkującą, ten materiał jest idealny dla Ciebie. Dzisiaj w krócej niż jedną minutę pokażę Ci, jak przełamać swoją stagnację. Zaczynamy. Przede wszystkim przestań w każdej serii i na każdym treningu trenować do upadku. Zacznij stosować zapas od 3 do 1 powtórzenia. Kolejny krok. Przestań dokładać duże ciężary na sztangę co trening. Po co ładujesz 5 kg na sztangę, skoro możesz załadować 2,5, a może nawet i 1 kg. Przestań skracać swój progres, tylko go wydłuż jak najdłużej tylko potrafisz. Nie ma za co. A jeszcze taka moja mała prośba. Daj obsa, skomentuj, udostępnij, pokaż, że jesteś. Na razie. Cześć.